Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zaczniemy sobie od drugiej, <clears throat> drugiej tury, drugiej tury, drugiej, no, do drugiego podejścia. Ostatnio robiliśmy sobie pole uprawne z farmami. Były, no, bardzo przyjemna była ta misja, nie była jakaś mega trudna. Sobie wejdziemy w łowy. Będziemy głównie walczyć z królem natury. I o, król natury i naszym, no, takim złym odpowiednikiem. No i teraz tak, jak to wygląda? Mamy tutaj lasy. Lasy dają nam hapeki co rok i mamy dużo łuczników, fajnie, bo plusem też jest to, że będziemy, czy plusem, plusem i plusem, będziemy dostawać dziki. I dziki mają takiego perka fajnego, że można je sobie ustawić przed jakąś jednostką, co nam daje później, że dana jednostka może ich dojeżdżać. No, zobaczycie po prostu, jak to będzie zaraz wyglądało, jak sobie to poustawiamy. Tu damy po dziku, tu damy łuki, tu damy łuki, tu damy, ustawiam, że pewnie jakiegoś kowala, jak znajdziemy, ewentualnie farmę. No i co? Tutaj później będziemy kłaść, to będzie tutaj jakiś paladyn, wojowni, żołnierze. No i mniej więcej będziemy patrzeć co, co i jak. Pierwsze tury to wiadomo zawsze prościutkie. Nie powinno być jakiegoś utrudnienia. No i tak jak mówiłem, dostajemy dziki. Dziki albo dziki. I teraz tak, że co otrzymaj jedną kopię każdej karty swojej, kart swojego króla. To jest fajne. I nie wiem, czy tego nie wezmę. Albo to. Otrzymasz jedną dziką kartę. Dostalibyśmy pięć. To nie byłoby głupie. Łuczników już byśmy sobie ulepszyli tak naprawdę. I weźmiemy to. No. Spróbujmy. I tak, robimy cyk. Oni już są chyba na trzecim. Tak. Możemy sobie te dzikie karty. I możemy co zrobić? Tak, tego będziemy chcieli się na pewno pozbyć. To jest na którym? Na drugim. Dajmy to. Niech dziki rosną, hapeki im. Hmm, się zastanawiam, ale tutaj najchętniej bym dał może tu kowala, a tutaj e, farmę. Kowal też na zamek działa. Docelowo tu będę chciał wykupić pewnie dwójka, jedynka. Jest najlepiej te sąsiadujące właśnie byłoby. Tu już no, mogłem tutaj dziki dać. Dobra, robimy tak. O, widzicie. Łucznicy są na dzikach.
No to nie było złe. Taki upgrade szybki. W początku jest naprawdę spoko i tak. Łuczników nie potrzebuję, zwłaszcza że mam ich tutaj. Tej karty pewnie się pozbędę. Czy zrobimy sobie rolkę? Teraz mamy kupca, więc pojedyncza rolka. O, dobra. Teraz tak, kowal tu czy tu? Nie, no to damy kowala. Niech upgrade'uje już. I robimy tak. Niech rośnie. Teraz zostawimy dzika, to musimy je sobie tutaj. I będziemy po kolei lecieć. Dzik. O, i dobra. Mm. Obrażę za każdym razem, gdy dowolna działka awansuje. To byłoby spoko, jakbyśmy mieli tych dzikich kart dużo. W sumie to będziemy awansować to i to. W sumie jeszcze sporo jest tego. Z celem. Karty celu wracają do twojej ręki. A to jakbyśmy sobie wzięli. Moglibyśmy może jeszcze, będziemy mieli jeszcze tyle jednostek. Dobra, zobaczmy sobie to wzmocnienie. Dowolna działka awansuje. No dobra. Niech będzie. Zobaczymy, ile to nam da. Na razie nie jest źle. Dobra, weźmy sobie to, co mamy tu. Podwaja H P kart na wskazanych działkach. Łucznicy. No dobra, spoko. Dajmy sobie to. Teraz będą dziki. Zobaczymy, ile ci dostaną. Dobra, jeden procent w sumie każdego upgrade'u. No dobra, no to trochę jest do upgrade'ów jeszcze. No, obrażenia jeden. Dobra, jest ok. Przydałby się no to coś po lewej albo coś. Nie obraziłbym się. Hmm.
Tylko że działko dopiero tu. No ale weźmy ich. Weźmy ich i dajmy tutaj. Zamek jest nam potrzebny jeszcze do zupgrade'owania. Musimy karty zamków znaleźć. W miarę jak najszybciej. Dziki, czas pokoju. Dobra. Weźmy tu, już jesteście na trzecim. Herbatki. I co? Powoli, powoli. Bardzo. To idzie. No ale bez problemu. No i co, weźmiemy chyba sobie żołnierza, czy nie za dużo? Za dużo chyba będzie. O, tutaj chyba damy... Ja, tu damy paladynów na sto procent. trzy, dwa, dwa, jeden. No, zdecydowanie tu. Z paladynów. Co dzika karta i w zamek upgrade. Dajmy, bo to już jest taki rok, że trzeba powoli ulepszyć ten zamek, żeby cokolwiek robił. To spokojnie wytrzymamy. Jeszcze z tymi jednostkami, które mamy, więc na luzie. Cyk, cyk. Dziki. No i dobra. Dekret. Bez sensu. To jest fajne. Zapoczątkował zupełnie losową kartę. Kurde. To jest fajne. Mamy rok trzynasty. Dodatkowa karta. Dobra. Robimy to. Próbujemy. Ryzyko. Trochę ryzykujemy, no ale trudno. Trzeba. No. Już ciężary. Eee. Jest okej. Dużo ich jeszcze było. Dobra, możemy wziąć sobie zamek. Piszemy go na trzeci. Teraz tak, to jest co? Plus, okej. Weźmiemy sobie tutaj, rzucimy paladyna. Zobaczymy, co nam da za losową kartę. No i dał jakieś niszczenie, to byśmy się pozbyli tego. Pierwszy, drugi, drugi. O, dzik to wiadomo. Weźmiemy sobie to. Żołnierza dostaliśmy, okej. Jest, jest ok, jest ok. Choinka wiadomo.
Początek. Jest ok. Fajne wrażenie w ogóle robią. Max, max. Co dzika karta? Co, kowal czy paladyni? Chyba kowal. Zdecydowanie. Więcej obrażeń. No daj jakąś fajną kartę, bo te roki nie, nieparzyste. Mm. Tak, więc tak. To idzie tu. To możemy sobie zostawić, bo tu widzę, że będzie jeszcze, to nam się tutaj sobie będziemy go puszować. Trzeba nową jednostkę. O, taki jak będzie, to trzeba było głosować od samego początku tymi farmami. Obrażenia, skujące H P. Nie. Kaska się przydał, zaraz będzie kupiec. Może to coś fajnego dropnie. O. No, ledwo, ledwo. Dobra, kupcu. Dasz coś fajnego? Coś fajnego bym chciał. To jest fajne. Mm, kupiec teraz dopiero będzie. Potrzebnie to upgrade'owałem. A mogę dać to, na to, na to, na to. Nie, no to najlepiej byłoby upgrade'ować. Tak, no. Zdecydowanie. No. Uff, przegrał. No dobrze. No, ledwo. Ale potrzebujemy jakichś mocnych upgrade'ów, bo to ciężko się robi. Oj, ciężko. Dobra, dasz mi coś fajnego, panie kolego. Budowlany. Mm. Magiczny, okej. To nie byłoby złe. I tak.
Co by tu zrobić? Wziąłem ten dotyk Midasa może. Trochę więcej tego golda. Muszę się pozbyć tego. Co mi z tego, że ja zniszczę to? Tylko to zupgrade'uję. Totalny bezsens. Chyba że zniszczymy to, bo ona i tak na razie nic nie daje. Sobie te wszystkie odpalimy. Dobra. Daj to. Więcej już nie ma. Opuść. Dobra. Teraz możemy zrobić tak. <clears throat> Damy sobie tu iglicę. To możemy sobie tutaj dać upgrade. Hmm, tu czy tu? Albo tu może. O. Midasa dajmy na was. W sumie mógłbym tych żołnierzy też rzucić może tu. I tu bym farmę dał. To iglicę niepotrzebnie tu dawałem. To bym dawał tu tych, tu, tutaj dałbym jakąś farmę. No dobra, zróbmy tak. Niech będzie. Czyli nie wyszło. Karta dzika standardowo. Niech rosną, niech rosną maluchy. O, to najgorzej się walczy. Mocno. Eee, kowala to już mamy na trzeci. Możemy sobie żołnierza. Okej. Cztery karty. To jest do pizdy. Chyba to weźmiemy. A czy mi to daje dużo? Czy farmę bym dostał? Mógłbym farmę tu postawić. Wyrośli. Tu jest upgrade tego, upgrade tego. Dobra. Farma. Pyk. Paladyn.
Zamek też już mam na full. To jest też spoko, ok. Tych możemy dać też tutaj. No i co? Kowal jest. Kowala nie chcemy. Co kolejnych łuczników robić? Co tych łuczników od chuja też dostaję. Na pewno zamka się pozbywamy. Ta wieża też nie jest nam potrzebna. I teraz tak. Dajemy tylko oddział łuków tutaj. To mam wieżę, to mógłbym niby dać tu jednostkę i tutaj znowu coś do upgrade. A jakbym dał tu kowa... Uuu, kowal i tutaj, dobra. Plan. To jest plan. No, dobra. No, dzik to wiadomo. Kosza. Golda sobie przynajmniej farmimy na czas. Możemy dać. Farma. Zdecydowanie. Zamienię wrogów. O. No, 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 farmić to masę jeszcze. Karta dzika standardowo. To co będzie wieża? Kupiec będzie tu dopiero. Dobra, możemy tak zrobić. Na trzecim, żeby było. Dobra, jest okej, jest okej. Paladyn jest na drugim? Nie wiem nawet, muszę zobaczyć. Eee, na drugim, tak. Dobra, ale my chcemy tutaj. Tak, paladyn. Co działka, działki są dodatkowe dwa procent do wszystkich statystyk na poziom. To nam się nie przyda. Robimy tak. Tego chyba na drugim. Gorzej jest z tym naszym odpowiednikiem rebelią. Trzy karty do wyjebania. No, przynajmniej golda jest sporo. Możemy szukać magicznych wzmocnień po prostu.
Tutaj na kupcu. Co dzika karta, co innego. Eee, farmę. Oni mają już dwa, nie? tysiąc dwieście, sześćset, czterysta. Hmm, dobra, daj na paladynów. Niech dłużej stoją jeszcze. No to albo bankomania, albo to dziesięć procent na daną unit by się przydał. Okej. Echo nam jest w ogóle niepotrzebne. Wszystkie oddziały strzelające z celem. Dobra, daj to. Teraz tak. Najlepiej to byłoby gdzieś tu. Twoja wielkość H P i obrażenia zdawane. Bo to jest H P tysiąc pięćset. Jest nie do zabicia są te dziki. Robimy tak. Zdecydowanie. Nie do ruszenia powinno być teraz. Kowal. Kowal jest spoko. Okej. Nie mam żadnej pustej działki. <laughs> Jest totalnie do pizdy. To jest do pizdy. Dwa maksymalnie H P. Dobra, bierzemy to. siedem tysięcy. Coś cudownego. No i chcę. No. Ale to, że te dziki mają <laughs> osiem tysięcy zdrowia, to jest mocne. A w ogóle to jest sześćdziesiąt sześć ładnie. To minimalne obrażenia. Eee, chyba kowal, nie? Tak. Dobra, i teraz tak. sto dziewięćdziesiąt sześć. O, dobra, i teraz tak. Eee, To już nam się nie przyda. To jest fajne. To też jest fajne. Teraz to albo to. dziewięć jednostek? Nie, to. Dobra. Lecimy po kolei. Kowal. To, to takie. <laughs> Ma, żeby tu dzików ewentualnie zrobić kolejną armię. E, dobra. Golda jeszcze nie mam. Obrażenia dziesięć i jeden, szesnaście. Tak. Tak. Dajmy na was to. Dobra. Znaczy, taki kartę minusiku, żeby tylko jest. O tak. Spoko, ale jednak coś innego można byłoby tutaj zrobić. No i co? Dzik, dzik. Dzik. Dokładnie. A, już wziąłem tamtego. No i to. Wziąłem wzmocnienia, a nic nie. Dobry jest ten upgrade. To ciekawa karta upgrade tego już nic nie daje. Trzeba po prostu dać defensywę i tyle. Dajmy tym. Przyzywa jednostki. Hmm. Ech. No i dobra, zobaczmy. Natury. No, powinno być luz. A, lecimy. Szybko zleciał <laughs> ten natury. Bardzo szybko. No i dobra, mamy to. Następne zadanie. No to trochę dłużej, no ale dużo było myślenia, jak to w miarę sensownie ruszyć. No dobra, to tyle w tym odcinku. Później sobie uderzymy w następnym albo w Rebelię Nicości właśnie, albo w Wielobarwny i już będziemy lecieć te nowe, których ja jeszcze nawet nie ruszałem. Dobra, to dzięki, na razie, cześć.